Dzień dobry, w ten kolejny piękny poranek. Chłopaki przyjechali ze sprzętem. Co ci przywieźli, Adam?
Piłę motorową, poziomicę i wiertnicę do ziemi.
Aha. Poziomicę. Nową, co znaczy, że zawsze robili na oko. Młody się zapytał, czy to jest straso. To nie jest straso, my robimy bimber.
Tak jest. Chyba że u nich bimber to sraso się nazywa.
No, albo po prostu jakąś taką chujową technologią to robią, że mają takie dziadostwo. To byłaby odpowiedź na pytanie, dlaczego niektórzy lokalsi nie chcą tego pić, bo jeżeli oni naprawdę tak nie umieją tego robić w ogóle, no to ja bym się nie zdziwił, nie? Czyli wiesz, od razu cały destylat pójdzie i to jeszcze no taki, wiesz, na jakiejś niskiej temperaturze dziadowskiej, to ja im się nie dziwię, że oni, wiesz, nie chcą, bo potem jest, kurwa, czykoba. Tymczasem sobie pójdę do potoczku. Już nastawię pranie na śpiwór. Raz na jakiś czas trzeba to odświeżyć wszystko. Piękne jest to życie tutaj, naprawdę. Będę tęsknił. Jak ja będę, kurwa, tęsknił.
Misza, co działasz?
Bierzemy śpiwór i nalewamy wodę, tak? Do destylacji.
Za zdrowie, pań, za zdrowie.
I co myślisz?
Kopię. Kurwa, ale to się da pić.
Jazda. A z nami Discord. To co? Tutaj się będzie robił drugi destylat. Chłopaki już przynieśli banany, które sobie będą powoli dojrzewały i potem spróbujemy z tego zrobić coś z banana.
Odlaliśmy przedgon. Tego było troszkę więcej.
Mhm.
Trochę takim złym alkoholem wali. Tego oni tutaj nie robią podobno. Leją wszystko do jednej butelki. A żeby jeszcze udowodnić wam, że to jest prawdziwy alkohol, proszę, z tym należy zrobić to.
Czyli już jest okej.
Pali się jak tralala.
Chłopaki poszli po wodę, pomóc, bo generalnie mieli nam tylko przynieść narzędzia, ale oni lubią przygodowe rzeczy, więc dziwota, że woleli zostać z nami, a nie w resorcie. No, a przy okazji pies zaczął śpiewać razem z nimi.
Chłopaki dzisiaj przywieźli sprzęt do roboty. Zostali poproszeni, żeby przywieźć poziomicę, no i musieli kupić, no bo wiesz, o co chodzi. Po raz pierwszy dzisiaj będą robili coś nie na oko.
Znaczy to jest na oko, tylko wodne. Tu jest oko. <laughs>
Znalazła się jakaś dziura, w której był kawałek pajęczyny, a w środku co my tu mamy?
Pająka.
Spory.
Bardzo spory.
No.
W dodatku ma wyjęte zęby jadowe.
A już wyłamał mu?
Tak, wyłamał mu zęby jadowe, żeby cię nie upieprzył.
Dobry jest, no.
គេសាក់ស្អាត បាទ អត់ទេ ដាក់ដៃ
<laughs> Chujowy dowcip. <laughs> Mi już będzie za chwilę leciał rok w Kambodży i tak patrzę na Adama.
No.
Adam.
Co?
Widać, że świeżak jest tutaj jakiś
Nie, to będziemy mieć.
poziomica, miarka. Co ty, panie? Przecież oni się z ciebie śmieją, wiesz o tym.
Trzeba dzisiaj. Wiem.
<laughs> Ja już się przyzwyczaiłem do technologii khmerskiej. <laughs> Ty się dopiero wdrażasz. Ale widzę, że w Kambodży jak w Polsce. Jeden robi, dwóch siedzi, trzeci kibicuje, czyli ja. No, także wiesz, odnajdujemy się, nie?
To jest.
No, to jest trochę ci podgarnę, żeby nie było.
Jak machaj, kurwa.
<laughs> Jak machaj w dżungli. <laughs> Dobra, zobacz go, żeby pierdolnął w tą deskę.
Po co?
Może były równe.
O kurwa!
Co stało się?
Zjebnę w palca.
Myślałem, że jakieś zwierzę jadowite, a to się okazuje, że to BHP jest niebezpieczniejsze od tych wszystkich pająków, węży, żmij i wszystkiego. To nie chodzi o to, że to masz coś zmierzyć, wyliczyć. Tutaj trzeba rzecz spasować.
No.
Jak chłopaki robili dach, to co z tego, że były równe kawałki blachy wycięte w fabryce, skoro cała konstrukcja była krzywo. Oni mogli chcieć zrobić to prosto, ale to nie było sensu, bo deski były krzywe. I nasze deski też są krzywe. To jest tak, jakbyś w ruchu ulicznym azjatyckim, który działa na słowo honoru, nagle próbował wprowadzić regulacje europejskie. To by się wszyscy, nie wiem, rozpieprzyli z dnia na dzień. Bo to jest coś takiego, że Adam mierzy, ale potem ostatecznie wychodzi na to, że teraz <laughs> skula się, przymruża jedno oko i chuj z pomiarów.
To jest zawsze najlepsze. No trzeba kąt sobie wymierzyć.
No.
Jest ładnie?
Jest super.
Przymierz okiem. No widzisz.
Jest ok. Bo to wszystko tutaj to było robione no, na miarkę. Ale wyszło na oko. Tutaj to samo. Było robione na miarkę, a wyszło na oko. To też było robione na miarkę. O, ale poprawiliśmy na oko.
A kurwa, <laughs> o tak płynie deska.
<laughs>
<laughs> Weź sobie mierz, kurwa.
Chciałeś sobie może porównać, jak wygląda cięcie europejskie?
Przestrzegać. Jeśli się umówiliśmy, że Marek przejedzie, bo miał być samochodowy marsz bez przeszkód, to ma przejechać bez przeszkód.
I cięcie khmerskie? No, jest, ale jest okej. A tutaj mamy małą kurę, małą kurkę. I to jest też ciekawe właśnie, bo zwierzęta są uwarunkowane genetycznie na bardzo wysokim poziomie. W związku z czym ten poziom manipulacji w ich zachowaniu jest stosunkowo nieduży, jaki możemy sobie pozwolić my jako ludzie. Bo ten sam gatunek, tak jak na przykład kura czy pies, generalnie zachowuje się podobnie w różnych szerokościach geograficznych. Natomiast człowiek, jak to zauważa Harari, jest trochę jak rozgrzane szkło, które wychodzi z pieca hutniczego. Możemy go kształtować, możemy zrobić z nim coś zupełnie innego i daje to nam zupełnie inną perspektywę manipulacji. Stąd mamy różne kultury, cywilizacje. Jako jedyny gatunek byliśmy w stanie to stworzyć, ponieważ człowiek nie jest tak mocno uwarunkowany genetycznie w swoich zachowaniach jak reszta świata zwierząt. To co, to po robocie, a po robocie? Po robocie piwko się należy, proszę pana. Ostatnie dwie sztuki nam zostały. Na szczęście młody pojechał do wioski coś ogarnąć. Ciach, ciach, ciach.
Przyszedłeś mi umyć plecy?
Nie, nie ma takiego progu na Patronite. Ja tymczasem znowu gotuję gulasz. Ryż ugotowali chłopaki, ja gotuję gulasz. Na ogniu. I co? Adam? Adam, co tam, panie?
Polewamy.
No, destylat własnej roboty w dżungli. Coś pięknego. Ale mieszamy to z kolką, nie? Żeby było tak w miarę. A, i sobie jeszcze dam tego limonki.
Tak, o tutaj.
No, limonki są super. Musimy się dzielić narzędziami kuchennymi, bo nie jest ich za dużo, ale nie ma problemu. Co, ja jakieś dupy gotuję? Do ciebie gotuję, czy będę się nie wiadomo jak pieprzył z tym.
Ale to i tak nie będzie widać na nim.
To będzie ostatni kadr dzisiejszego dnia. Ale wiesz, jaki jest klimat? Jaki takiej budowie, wiesz, z jakimiś robolami w ogóle, tylko że to powiedzmy, że my jesteśmy kierownicy tej imprezy. <laughs> Ale tak właśnie jest. Tutaj przynieś, tu podaj, tu zanieś, pozamiataj. No. Robota idzie do przodu, wszystko jest. Idź.
Dokładnie, a w Polsce to też jest w tym, nie? Masz, rzadko się po polsku idzie dogadać na budowie, nie? Większość pracowników i tak, tylko że nie po khmersku, tylko po ukraińsku rozmawia.
No to jak na budowie. Dobra, to co? To dobranoc i do zawtra. Co, dzień dobry, wracamy chyba do Daily. Powolutku. Wracam z Kambodży do Europy przed wyprawą na Spitsbergen z Andrzejem. Generalnie na pokładzie pierwszego samolotu były tylko dwie białe osoby, ja i taka dziewczyna z Holandii, która siedzi koło mnie. Żarcie, ryż i świnina. Będziemy lądowali za jakieś 10 godzin, jeszcze 9700, nie. Tak, coś takiego było, kilometrów. Także w czasie czasu lokalnego o godzinie 16. No cóż no, damy radę no. To co, Misza, smacznego. Prawie 12 godzin lotu, podchodzimy do lądowania, pokonawszy 9650 km. Amsterdam. Tutaj zobaczcie Roberta z koniec pola, którego znacie z początku wypraw na Kołymę, do Władywostoku i tak dalej. U niego zawsze jeździliśmy łazikiem po lasach. Byliśmy 2,5 roku, wróciliśmy do Eurosojuza. Teraz to ja mam szok kulturowy po tej całej Kambodży. Dzień kolejny o poranku, jakiś CPN w Holandii w drodze na granicę z Niemcami. Oj, dawno nie łapałem stopa w Europie, ostatni raz w 20 roku. To jest 3 lata temu. Także powiem Ci, że no wesoło. Robert, będziemy się żegnać. Kawka ostatnia i ahoj przygodo. On się pyta, czy ja sobie teraz już kogoś się podpytam. A po co? Przecież jestem profesjonalnym autostopowiczem, jestem zawodowcem, dam sobie radę, bez problemu. Jeszcze spijemy kawkę i możemy zacząć łapać stopa na Kassel. Tam mamy Piotra, jednego z patronów, którego mam odwiedzić. No to jedziemy w kierunku Szwabów. No cóż, no i widać, autostop działa dobrze, cały czas. Misza jest ogarnięty. Misza jest profesjonalistą w końcu, prawda? Słuchajcie, zabawnie, słuchajcie. Ja mam przy sobie tylko trochę rieli. Mam kartę ABY, aplikacji ABY i dolary. Nie mam żadnej polskiej karty. <laughs> Coś tam próbowałem na Revoluta przelać, ale zobaczymy, kiedy to w ogóle dojdzie. Jakieś 200 zł próbowałem rzucić. Także muszę sobie <laughs> jakoś poradzić, nawet do kibla nie wejdę z tymi rielami. Ojej. No ale cóż, no damy radę. Kurde, by się parę euro przydało. Kurwa mać. Nie pomyślałem. Trafił się kierowca Białorus, przejechałem z nim ponad 400 km. No i generalnie jesteśmy w centralnych Niemczech, zaraz przyjedzie Piotr. To jest nasz Białorus, gadamy sobie o życiu, pijemy piwko. No i oczywiście Misza podróżnik wyprał pranie u Roberta, nie dosuszył, więc co? Dosuszy w podróży. Typowy zwyczaj podróżniczy. Nawet nie wiocha żadna, typowe zachowanie podróżnika. Dobry dnia kolejnego. Piotrek mnie rzucił tutaj na CPN. Lecimy przez wschodnie Niemcy, kierunek na Drezno. Także dzisiaj wpadnę do Jeleniej Góry, zobaczcie ze starymi, na 2 godziny de facto. I trzeba jechać dalej, nie? Także rozumiecie, że skoro nie mam dla nich czasu, to też gospodarowanie czasu dla patronów jest dość wymagające. No ale cóż, to życie, no. Taki żywot podróżnika, trzeba jechać dalej, no. Dobra. No to dzień dobry w Polsce. Ale jaja, tyle czasu za granicą. No ja tylko na chwilę wyjechałem, a tu proszę. Taka niespodzianka. Paliśmy, dojeżdżamy do Jeleniej Góry, także szybkie przypakowanko. No i co? Dużo nie będzie czasu siedzenia tutaj, po prostu trzeba działać. To daily, które postaram się dzisiaj złożyć, skończymy w Cieplicach. Ekwipunek przygotowany do spakowania wstępnie. Rzeczy się poprały, poogarniały, tu się reszta ładuje. Dobra, idę do starego na tatara, bo mu obiecałem. Także do zawtra i paka.